I tak samo.
Chodźcie, właśnie. Ej, ładować się.
Aj, kurczę.
Tu w te krzaki. W te krzaki się ładować.
Aha, ha, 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 ha.
Możemy tu są.
I chodźcie może ten, bijemy, zbijemy creepy tutaj.
No właśnie. Chodź, chodź. Mati, Michał. Co wy robicie? Chodźcie wszyscy razem.
No dobra.
Patrzcie, free cox.
Dokładnie. A tu mamy Chronek obwardował i widzimy, czy tu przyjdą, czy nie. Ja też nie.
A oni się nas boją teraz, nie wiem czego.
No są tu, przy wieży. Mat, nie, nie pod wieżą. Chyba pod łapką. Gdzie od lewej? Paweł, ty czekaj, czekaj. Gangplank jest na środku. A ja proponuję się cofnąć, zrobić dupę jeśli średniowiecze Gangplankowi.
No to już.
Dawaj, Paweł, lecimy.
O, ja mam egzosta. A, dobra.
A, uciekaj.
Ajajaj, jeszcze go puściłem.
Kucyk, nie! Kucyk, nie ładuj ulti! Uciekaj, uciekaj!
Nie ładuję, nie ładuję, nie ładuję, nie ładuję, ale zaraz zginę.
Dobra, ła, ładuj.
Ładuj!
Ładuj.
Ładuj ulti.
Ała, i zginę. Uhuhu.
Dobij go. No bo trochę to był... Paweł, no, Michał, skacz na niego.
Chronek, healuj, healuj.
No ja healuję Michała teraz. Pod, jak podejdziesz.
<laughs> O, nie udał się flash.
Widziałeś, jak się flesznął? Co za ty?
Bić wieżę, bo tylko i został.
No właśnie, bicie, nie no, ten.
I ten.
Ale bicie, Michał, rozpędzaj się. Uciekajcie wszyscy.
Gary move out.
Chronek też idź, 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 idź. Ale wieża trochę ucierpiała. Flash w krzaki.
Panikował, no.
Ej, słuchajcie, najlepiej jakbyśmy szli jakimiś dwoma torami, bo wtedy nie mają szans chyba.
Ej, chodźcie, chodźcie, to smoka teraz bije. Veigar wchodzi w krzaka.
Ale to Veigar im akurat do tego nie jest potrzebny.
No właśnie.
Ale nie ma wardów tutaj, ja się boję trochę iść.
Daj.
Musimy wszyscy razem, taka jest prawda.
No ale wszyscy...
I, i najlepiej party kupować.
No.
Wszyscy razem to się kończy tak, że oni stoją pod wieżą, a my nim nie możemy nic zrobić.
Dobra, puszczujcie tą górę w takim razie, czy nie?
No to puszajmy
Co robimy?
To dobra.
górę.
Puszczajcie górę. Caitlynę to...
A wy puszajcie, a wy puszajcie środek, no kurczę.
My bronimy tutaj. Bo chyba wszyscy poszli do was.
To wracamy.
Mhm.
Ej, Michał, dawaj na dół na i. Michał.
No ja ci.
Chodź. Michał.
Bez sensu to trochę.
Bo patrz, ile ten master tam creepów namobował.
Ja tu widzę Malphite'a fajnego, patrzcie, o tu.
Może Malphite'a od...
Co tam było?
Malphite.
Malphite. Sam. I to sam.
O, taki Malphite. Aj, kurczę, nie udało mi się.
Trochę jest najbardziej.
Ale dobra, już tak jest nasz chyba.
Bić go, bić go.
No to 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 to
Bijemy go, bijemy go.
Więcej H P, o to mi chodzi. I od tyłu idzie.
Dobra, czekaj, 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 czekaj.
Ej!
To nie tak.
Ale żeście się zagapili.
Ej, bo mówiłem wam, że idzie. Ej, tu mobujcie go! Tu! My tu idziemy z Michałem.
A, już się boją.
Dawać tu, stój tu, stój tu, Michał. A nie, bo jak coś to do nas skoczy. Może przyjdą. Mati, żyjesz? Żyjesz.
No żyje, no.
Tylko Chronek poległ. A masz ulti może?
Mam multi może.
To może dobrze.
I uważajcie na tej pułapki, co nastawia. I hi to jest cienkie jak sik komara.
No, tyle, że...
Patrzcie, on składa to samo co ja. On tylko patrzy i składa to co ja.
Idziemy na Gangplanka?
Idziemy na Gangplanka. Chociaż boję się, że go nie złapiemy.
No uciekaj już, patrz jak on ucieka. Oni wardy mają.
No gdzieś muszą mieć.
Ej, to, to lepiej się zaczaić na tą Caitlinę, taka jest prawda. Ona jest bardziej papierowa.
No to... To nie czajcie się jeszcze.
Nie, bo tam Mati, nie idź tamtędy, bo tam wszyscy są. Bo tam widziałem Malachita. O, jest.
Ale ten, ten jest śmieszny i on składa te itemy co ja.
Oj kurna.
A tam Mati, uciekaj stamtąd. Dawać tu, wszyscy na środek. Jezu, jak oni się czają, to masakra z nimi. Chronek, nie!
Ojej, jaki slow.
O, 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 o.
Chronek!
Ej, uciekaj, ej, pomóż!
Ej, chyba mi się skończyło miejsce na dysku, bo mam...
No.
Ej, mam trzy F P S-y. Na sekundę.
Ja nie trafiłem. Paweł, lej go!
Ajajaj.
Veigara! O, pięknie. Ja zginąłem.
Sorry, ale ja miałem trzy F P S y na sekundę i wciąż mam. I chyba skończyło się nagrywać. Nie, jeszcze, jeszcze się nagrywa.
Ach, to głupi pomysł z tym nagrywaniem.
Come play with me.
Ale nie miałem pojęcia nawet, co się dzieje.
Bo trochę za...
Dobra, mogę mieć tego Thornmaila.
No to kupuj.
Albo za, za jeszcze... Co lepiej, co lepiej Thornmaila czy ten, czy Guardian Angela?
Tormaila.
Tormaila. Będą się od ciebie odbijać.
Chronek, uciekaj.
Dobra. Ja bym wolał Guardiana, ale...
Let's find some friends.
Mobuj go do Pawła. Ech, uciekł.
Trzeba obwardować mapę.
To ja co ja robię teraz?
Chronek, ile creepów ze sobą ciągnąłeś?
Dobra, idę.
Idziemy Chronek wardy stawiać.
To patrz, ile ja już to rozstawiłem.
Mati, jak tam z F P S-ami? Dawać na środek wszyscy, Paweł.
Nie, u mnie F P S już okej, przynajmniej na razie.
Gdzie oni idą? Gdzie ten mój poszedł?
Okay.
Nie wiem, gdzie oni idą, ale wiem, gdzie ja idę.
My wszystkich widzimy. <laughs>
Ej, chodźcie na dół. Bo widzicie, że on tam sam łazi.
Come play with me.
To przecież Mastera nie zbijemy, bo będzie uciekał na tym swoim ulti zakichanym.
A nie zbijemy, zabijemy. To musi stun wejść.
A mnie tak denerwuje.
Chodzi o to, żeby on nie poprzepychał linii. A nie, że go od razu.
Where are we going?
No i co? I kicha.
Paweł, chodź tu do nas.
Czekaj, wdepnę tylko w jedną pułapkę.
Find some friends.
Nie ma nikt warda?
Ja mam.
Ja też mam.
Tu trzeba postawić, w tym krzaku.
Gdzie?
Oni tu idą do nas. Patrz, czy nie?
Okay.
Chodźcie, chodźcie.
Idą, idą.
Paweł, cholera, no.
No i diabli wzięli po prostu.
Ej.
Poszyłeś ich. Tak to już przyszli. Stać tu.
Postać mi się zwiesiła, o jest.
Element zaskoczenia diabli wzięli.
No właśnie, dawać w te krzaki. Tu gdzie Michał stoi.
Nie, to wy zostańcie. Wy zostańcie, bo was creepy widzą.
Where are we going?
Uwaga, bo oni... Widzicie, gdzie oni są?
Oj, dawać! Ej, chodź, szybko tam na blue.
Ej.
Bić go! Patrz.
Tam z tyłu bicie.
Wiemy. Czekaj, Michał, z tego. Paweł, zabiłeś ich, czy nie?
Nie, uciekł.
Okay.
Dobra, powrót, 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 powrót. Nic z tego nie będzie.
O! A, panowie, bić ją!
Dobra, po, powrót, ej. No, no, ja mówię serio, powrót.
A po co?
No to dobra.
No bo, bo jesteśmy na love hapie, a Caitlina ma nas na ulti. Jedno swoje.
Ona już zużyła.
Nie, ona już użyła.
Aha, no to dobrze.
I ty żeś Mati zablokował właściwie. Bo chciała dzika zbić.
Hey, come back.
Ale co, powrót zupełnie do bazy? Ja myślałem, że środek puszniemy.
To mówi powrót, powrót, powrót. No to ja się wróciłem.
What are we doing?
No dobra, się wracajcie. To ja będę sam się tu koksał. Najwyżej zginę.
Dobra, czekajcie, ja już idę. Ale to ulti Branda fajne jest, trzeba przyznać.
Ona jest dobra, a jak jeszcze byś kogoś podpalił wcześniej, to o!
Come play with me.
Tak samo i na górze.
Ej, chodźcie na ich.
Michał, puszuj dół.
No właśnie, Mati.
Michał, puszuj dół.
Za sto lat go po prostu. Właśnie, Michał, puszuj dół. Puszajcie, puszajcie po prostu wszyscy, wszyscy lejny jakieś.
Co wy tam robicie w tych krzakach? Można wiedzieć?
Let's find some friends.
Gdzieś tu i chodził. O, jest.
O, dokładnie.
O jest!
Dokładnie tu i chodzi. Cyk. Ach, kurde.
No, no, nie, nie trafiłem.
Aw.
Kurde. Mati, stój.
No dupa.
Dawać tu przed krzaki. Mati, nie masz ulti? Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie ma multi trzydzieści sześć sekund. Nic z tego nie będzie. Michał, pchasz dół?
Młody, rób go.
Kurczę, Michał, czemu nie pchasz dołu?
Come play with me.
No bo on był. Młody, pchaj teraz dół. Oni tu idą. Ej, Mati, gdzie ty pobiegłeś?
O!
Pawła zleją.
I!
Paweł, dawaj tu. Stunowana, no kończmy.
I chodźcie tutaj.
Dzieje.
Ja nie, nie panuję nad...
Ej, dobra, zostawcie Malachita. No to tam, on nam nic nie zrobi, ale ta pa... No właśnie, ta padła.
Okay.
No nie wiem, czy zostawcie Malafita?
Mati, co ty robisz?
Bić to!
What are we doing?
Uciekam. Gary move out. Idę odbić lewo.
Nie wierzę, Michał, nie wierzę.
Let's find some friends.
Nie wierzę, ja go będę odganiał.
Bijcie wieżę, bo ta wieża to jest...
No właśnie, no, to jest pewien problem. Dobra, teraz panowie, co teraz robimy? Hineth został. Nie, to idziemy na dół.
Aw.
Teraz przepchamy dół trochę.
Dół, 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 no. Bardzo dobry pomysł, mi się podoba.
Dobra. Dobra. Zdetonowałem, no.
Okay.
Smoka może? Bo to nie przepchamy i tak, co?
No pusznijcie smoka, to sobie B F Sworda kupię.
Dobra.
Let's find some friends.
Paweł, uważaj, bo oni chyba się na ciebie rzucą.
Dobra, ja już i tak wracam, bo ja sobie chciałem, wiesz, dozbierać na...
Cholera. Moje dziesięć wardów się skończyło.
What are we doing?
Ile mi brakuje? Ech, jeszcze trzysta golda. Idę po, po, po dżungli.
No to weź, to teraz się jeszcze po dżunglach rozsypiemy.
Come play with me.
Nie, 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 teraz... Gdzie oni są?
Malphite na środku.
No widzę właśnie. Malphite jest głupi, bo on stary, on ma wszystko, nie ma nic pod Magic Resist. Ja go tak trzaskam jak chcę.
Where are we going?
Wiecie, bo ja wreszcie nie wiem, gdzie on jest.
O, Michał ma Thornmaila. Paweł, ty jesteś na górze?
Tak. I drugi też jest gdzieś tutaj na górze.
Ej, chodźcie tu po te krzaki przeszukamy.
Let's find some friends.
Tutaj. Mati, chodź pierwszy.
No kurczę.
Czekaj, Chronek, gdzie się pchasz? Ja się nauczyłem, że nie mogę iść pierwszy. Na Mati. Podskokach. Może Barona biją, trzeba sprawdzić.
Okay.
Ja sprawdzę.
Barona najlepiej.
Wszyscy sprawdzimy. A może my barona zbijemy? Patrzcie, nic nie robią.
A w sumie?
Chodźmy zbijmy.
No to bij.
No to dobra, to bije.
Mam dobrze, działa.
Uwaga, i, na, i, i pod nami.
To za późno. Do bazy teraz trzeba się wrócić.
No do bazy, do bazy.
I wydać im bitwę ostateczną.
Idą po Dragona, ale Dragona już nie ma.
Dragona nie ma, się tak wydaje. Proponuję iść na dół. Mati, weź im.
Teraz coś na Magic Resista złożę.
A ja wiem, czy ci się opłaca. Tam jest